Witajcie! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wymianą adaptera w kosiarce spalinowej. Jeśli ciekawi Was ten temat, to zapraszam do oglądania. Na początek powiem, co to jest adapter, bo też jest nazywany jako uchwyt noża. Uchwyt noża to jest część taka, która jest przykręcona do wału silnika i trzyma nam nóż tnący, czyli jest takim łącznikiem między silnikiem a nożem. Zazwyczaj adapter zmieniamy wtedy, kiedy na przykład jest jakieś uderzenie. Wtedy nam się na przykład ścina klin, który jest, albo dwa, dwie takie wypustki, które trzymają nóż w odpowiedniej pozycji, lub też gdy na przykład osłabi nam napęd, bo adapter też pełni funkcję koła pasowego, który napędza pasek klinowy, który dalej napędza przekładnię. Także jeżeli nam słabnie napęd, to też wymieniamy ten adapter, bo na przykład koło pasowe jest wytarte. Mamy też taką tutaj kosiarkę, którą Karol za chwilę rozbierze. Ta kosiarka jest napędzana za pomocą właśnie adaptera, o którym wspomniałem, i napęd jest przekazywany poprzez naciąg paska klinowego, więc na przykład jak nam się zużyje to koło pasowe, które jest na adapterze, to generalnie słabnie nam napęd. Zmniejsza się obwód i nie przekazuje nam tak napędu, jak powinna. Teraz Karol zdejmie nóż, odkręci osłonę, żeby się dostać tutaj do adaptera. I tak wygląda tutaj koło pasowe, które jest na adapterze. W tym modelu akurat to koło pasowe jest stalowe, więc jest o wiele wytrzymalsze niż na przykład w innych modelach, gdzie występuje aluminiowe. Ten adapter jest wyposażony w podkładkę taką z włókna, na której wykłada nam się nóż i tak naprawdę ona przekazuje ten napęd na nóż. Ona pozwala nam utrzymać ten nóż w tej pozycji, żeby nam się po prostu nie obracało. Tak naprawdę wygniata nam się do powierzchni noża i utrzymuje napęd. Istnieje też drugi rodzaj adaptera, tak jak wcześniej wspomniałem. Dla porównania tutaj mamy stalowy napęd, czyli no ten talerze to koło pasowe jest stalowe, a tutaj jest lite aluminiowe razem z resztą części. Tutaj jest to koło nabijane, tutaj jest odlewane lite. I istnieją też te adaptery, o których wcześniej wspomniałem, z tymi pazurkami, które tutaj, wypustkami, które trzymają nóż. W tym przypadku w nożu nie mamy otworu, tylko na tej podkładce się wszystko trzyma. A tutaj w tym adapterze mamy w nożu otwory. Nakładamy ten adapter i często podczas uderzenia, gdzie uderzy nam w przeszkodę, te dwa, te dwie wypustki się ścinają po prostu. Jest tutaj łyso i wtedy ten nóż nam się swobodnie obraca, nie kosi nam trawy. No i tak się właśnie dzieje w przypadku, jak jest jakieś uderzenie. Także po każdym uderzeniu należałoby po prostu sprawdzić tą kosiarkę, przechylić na bok, na odpowiedni bok, czyli powiedzmy filtrem powietrza do góry i zobaczyć, czy te dwie wypustki są na swoim miejscu.
Jak wcześniej no, tutaj było widać, mechanik z łatwością zdjął ten adapter. Bywają też takie przypadki, gdzie ten adapter na wale nam się zapiecze po prostu. No wtedy możemy użyć jakiegoś preparatu takiego typu odrdzewiacza lub gdy ten odrdzewiacz nam nie pomoże, wtedy musimy użyć jakiegoś narzędzia typu ściągacz. Wtedy takim ściągaczem jesteśmy w stanie zdjąć ten adapter. Broń Boże, nie uderzać ten adapter młotkiem, żeby nie skrzywić wału i nie narobić większych szkód. A przede wszystkim no, nie narobić sobie krzywdy, bo takie na przykład odpryśnięcie takiego adaptera może uderzyć nas w oko i wtedy są problemy. To zabierzmy się teraz za wymianę adaptera. Dla przykładu założymy ten nowy adapter z tym nożem, żeby pokazać po prostu, że to jest zmienione, tak? To teraz Karol założy adapter i założy nóż. Jeżeli chodzi o noże, noże do Husqvarny to nie jest dla nas żaden problem, ponieważ mamy katalogi i jesteśmy w stanie do danego modelu dobrać nóż. Często klienci przychodzą do nas z nożami z kosiarek niemarkowych, jakichś tam powiedzmy kupionych w, marke-, w markecie i często nie ma po prostu dostępu, nie mają gdzie kupić takiego noża. Bardzo często dobieramy te noże tym klientom. Jeżeli chodzi o noże takie dobierane, no to trzeba znać kilka parametrów, ale o tych parametrach powie koleżanka Kasia, która jest specjalistką u nas od noży.
Cześć, jestem Kasia. Dzisiaj pomogę Wam dobrać nóż do Waszej kosiarki. Ok, w takim razie mamy przede wszystkim przeróżne długości, jeżeli chodzi o nóż. Przeróżne długości, przeróżne otwory, średnice otworów, rodzaje tych noży do zbierania, mulczowania, wyrzutu bocznego czy tylnego. Więc jak widzicie, te noże się różnią. Więc ja pomogę Wam dobrać odpowiedni. Więc najpierw staramy się dobrać odpowiednią długość. Przede wszystkim staramy się zmierzyć nóż, a robimy to od jednego boku, po przekątnej staramy się i tu w tym przypadku widzimy, że ma on trzydzieści pięć centymetrów dokładnie. Jeżeli znamy już konkretną długość tego noża, dobieramy otwór centralny. Jeżeli mamy otwór okrągły, staramy się zmierzyć jego średnicę dokładnie. Suwmiarka I mierzymy dokładnie średnicę. Jeżeli ten element już mamy zmierzony, ustalamy otwory boczne. Jeżeli, tak jak w tym przypadku, nie mamy otworów bocznych mocujących, nie ma tu najmniejszego problemu. Ale jeżeli na przykład tak jak w tym przypadku, ewentualnie w tym przypadku, to jest też do ustalenia. Mierzymy otwory boczne, czy są jakieś charakterystyczne, to też dość istotna sprawa. Przeróżne marki, przeróżne otwory, więc no to tu na to trzeba zwrócić uwagę. Kolejną rzeczą mamy, jeżeli zależy nam na zbieraniu do kosza, główną cechą tego jest łopatka. Im większa, tym lepiej będzie nam to zbierało. Jeżeli zależy nam na mulczowaniu, możemy wybrać sobie nóż z grzebieniami, ewentualnie bardziej taki prosty. Różne są noże uniwersalne też, gdzie mamy nóż prosty z podgiętymi łopatkami, delikatnie końcówkami, więc będzie on na zasadzie nam dobrze też zbierał do kosza, jak i mulczował. Jeżeli mamy nóż z otworami bocznymi mocującymi, dość istotną sprawą jest, żebyśmy zmierzyli sobie rozstaw tych otworów, więc wystarczy, że sobie to sprawdzimy suwmiarką. Otwór centralny łapiemy tu w ten sposób i mniej więcej to nam wychodzi sześćdziesiąt pięć milimetrów. Jeżeli taki mamy. Jeżeli na przykład nie mamy nic, co by nam pasowało, możemy wybrać nóż uniwersalny. Charakteryzuje się większym otworem, bocznymi, ustalającymi otworami takimi podłużnymi, więc tu jeżeli mamy w swoim adapterze, przy, przy swojej kosiarce oczywiście, bolczyki na adapterach, no to tu powinno nam się to gdzieś zmieścić. A jeżeli nam nie odpowiada otwór centralny, wtedy możemy redukować sobie podkładkami, różnymi tulejami i wtedy już w ostateczności, gdy nam nic nie pasuje, taki nóż uniwersalny możemy zastosować. Na tym będziemy kończyć, ale jeżeli wybieracie się do nas, możecie wziąć stary nóż na wzór. Wtedy na pewno spróbujemy pomóc, dobierzemy, porównamy z tym, co mamy. Jeżeli nie macie możliwości przyjść do nas osobiście, zapraszamy, możecie zadzwonić na sklep internetowy, też jesteśmy do dyspozycji i z chęcią pomożemy.
No dobrze, to jeżeli teraz już wszystko wiecie na temat mocowania noży, jak i samych noży, pozostało Wam tylko wejść na nasz sklep internetowy lasogrod kropka p l, gdzie możecie znaleźć bardzo fajne promocje na kosiarki spalinowe. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i czekajcie na kolejne odcinki.